Polityka w południe.
Dzień dobry, Michał Kolanko, audycja Polityka w południe. Państwa i moim gościem w studiu Radia Dla Ciebie jest dzisiaj Waldemar Buda, poseł Prawa i Sprawiedliwości, wcześniej minister rozwoju technologii. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Czy udało się już przekazać ministerstwo pana następcy, czyli ministrowi Hetmanowi?
No właśnie jadę z tej uroczystości. Pan minister wszedł do ministerstwa. Przekazaliśmy sobie podstawowe obowiązki. Powitaliśmy się i pożegnaliśmy jednocześnie. Była też pani minister Maląg z nami, więc wszystko odbyło się w bardzo dobrej atmosferze.
A co jako taki bilans zamknięcia, że tak się wyrażę, w ramach takiego właśnie przekazania pałeczki, co pan uważa za dzisiaj najważniejsza rzecz, która się udała może w tym roku i druga rzecz, co jest najważniejsze na przyszły rok?
No mamy ładną agendę firm zagranicznych, które sprowadziliśmy do Polski. Mówię tutaj o Intelu, Microsoftie, Daikinie, Mercedesie i paru innych. I ja bym kibicował ministrowi, żeby udało mu się ściągać dużych do Polski, bo to jest dowód na to, że Polska jest atrakcyjnym miejscem do inwestowania, przyciąga rynki finansowe, przyciąga firmy, które kooperują. Więc my mieliśmy duże, duże brandy na agendzie. Mam nadzieję, że pan minister też będzie miał podobne sukcesy. No i żeby nie zapomniał o mieszkalnictwie, budownictwie. Przypomnę, ja wprowadziłem bezpieczny kredyt 2% i konto mieszkaniowe. Dzisiaj jest pytanie, czy ten program będzie kontynuowany od stycznia, czy ewentualnie będzie wprowadzony bezpieczny kredyt 0% lub 1,5%, jak mówi o PSL. Więc z pewnością taki program dla młodych powinien obowiązywać i być takim stałym elementem w polityce mieszkaniowej.
Co do polityki mieszkaniowej, no to są różne pomysły w ramach nowej koalicji. Lewica mówi bardziej o stronie podażowej.
Ale to można robić równolegle. Ja wydałem w 2023 roku 2 miliardy na stronę podażową na budowę mieszkań komunalnych tanich na wynajem. I żeby tylko utrzymać ten poziom, to byłoby świetnie. Co roku zwiększałem ten limit o kilkaset milionów.
A co do programu Kredyt 2%, to pytanie, czy pana zaskoczył jego sukces, bo chyba analitycy no, też nie wskazywali, że aż tyle osób może o ten kredyt wystąpić.
Był odroczony popyt. W 2022 roku wiele się wstrzymało z zakupami, bo były wysokie stopy procentowe i to później się przeniosło na rynek, ale też ostatnie 2 miesiące były bardzo niepokojące dla tych ludzi, ponieważ nadchodziły sygnały od nowej władzy, że ten program może być niekontynuowany. Stąd rzucili się na można powiedzieć, załapanie się do końca roku, wygenerowali dużą kolejkę i duże, duże zainteresowanie. Gdyby był jasny komunikat, a prosiłem o to ze strony Donalda Tuska czy kogokolwiek innego po tamtej stronie, że będzie podobny program kontynuowany, to by się to rozłożyło w czasie. Doprowadzono trochę do paniki, no możemy teraz gdybać, jakby było, gdyby było inaczej.
A co do tego samego programu, to na pewno pan jako aktywny uczestnik też dyskusji w mediach społecznościowych spotkał się z takim zarzutem, że ten program doprowadził do wzrostu cen mieszkań.
No, a to można podsumować, bo są dane precyzyjne z aktów notarialnych, ile podwyższyły się ceny za 3 kwartały 2023 roku, 2022, 2021. Można te dane zestawić. I w 2022 nie było żadnego bezpiecznego kredytu 2%, a ceny wzrosły 12%. W 2021 nie było żadnego kredytu 2%, a ceny wzrosły 18%, a teraz niecałe 7%. Więc jak ktoś takie bzdury opowiada, to zachęcam do lektury chociażby raportu Narodowego Banku Polskiego, który ma informacje z aktów notarialnych, jakie są ceny. Oczywiście one wzrosły, radykalnie wzrastają. Każdego roku od 92 roku, z pominięciem półtora roku w 2000 bodajże 8 roku, więc taką mamy rzeczywistość.
A uważa pan, że uda się, to już będzie zadanie nowego rządu, ale czy generalnie rzecz ujmując, ta strona podażowa jest do jeszcze większego, że w ogóle do przełamania takiego istotnego? Da się tu zrobić coś zupełnie nowego, pana zdaniem?
No, trzeba postawić alternatywę i benchmark dla deweloperów. Muszą być to samorządy. I tak jak mówię, ja w 2023 roku przekazałem samorządom 2 miliardy złotych na budownictwo komunalne. 12,5 tysiąca mieszkań się buduje w tej formule. Te środki powinny być zwiększane i sygnały, jakie płyną w tej sprawie, no nie są zachęcające, bo pamiętajmy, że Zandberg i Razem nie weszło do koalicji i z informacji, które posiadamy, wynika tyle, że nie weszli dlatego, że Donald Tusk nie obiecał pieniędzy na budownictwo komunalne. Czyli, że tam nie ma być po pierwsze żadnego zwiększenia, a nawet może zmniejszenie. I to budzi poważne obawy.
Co do expose, teraz może przejdźmy do samego expose, bo chyba to pan wręczył Donaldowi Tuskowi listę wydrukowaną z te 100 konkretów z kampanii wyborczej Platformy Obywatelskiej. Skąd ten pomysł na taki gest, taki ruch?
Słuchaliśmy godziny wystąpienia i
To było wczoraj, żeby nasi słuchacze też...
dokładnie i słyszeliśmy o odczytywaniu w całości listu osoby, która się podpaliła pod Sejmem. No pomijając to, że dokładnie ta sama sytuacja miała miejsce pod KPRM-em, kiedy pan Donald Tusk był premierem. No więc budziło to nas sprzeciw, że expose nie pokazuje, jakie są plany rządów, tylko granie na emocjach, wykorzystywanie nawet śmierci do takiej dyskusji. Więc pozwoliłem sobie Podać panu premierowi 100 konkretów, żeby pamiętał i przedłożył harmonogram wdrożenia tych 100 konkretów. Pamiętajmy, że to są 100 konkrety na 100 dni. Ja obliczyłem, że 21 marca te konkrety powinny być już wprowadzone. Czyli proszę zobaczyć, jak to się wspaniale składa. Pierwszy dzień wiosny, wszystkie te konkrety w 100 konkretach będą już wdrożone i na tym Polakom myślę, że zależało, żeby usłyszeli, kiedy co będzie wdrażane.
A ten, czy będzie, no właśnie, pytanie, jaką opozycją będzie Prawo i Sprawiedliwość? Jak pan sobie to wyobraża też w kontekście tych deklaracji o tym zespole pracy państwowej? Co to w ogóle będzie i czy już jest w ogóle ten zespół opracowywany?
Wie pan, trochę dwie sprawy pokazały, jaką my chcemy być opozycją, a jakim też powinniśmy. Lex Kloska, czyli ten przekręt wiatrakowy pokazał, że z pewnością musimy przyglądać się bardzo mocno temu, co przynoszą do Sejmu posłowie koalicji tych 8 gwiazdek, bo jest obawa, że tam będą przepychać kolanami lobbystyczne ustawy, które służą poszczególnym małym grupkom bogatym interesów i musimy tego bardzo mocno pilnować, bo to jest ogrom pracy, którą nam wyznaczyli już sami oni poprzez swoje działanie. Ale druga rzecz to jest oczywiście merytoryka. I to wczorajszy dzień to pokazuje. 200 osób zapisało się do zadawania pytań, przede wszystkim z naszego obozu, w zakresie expose pana premiera. I co się okazuje? Pan premier na początku zadeklarował chęć odpowiedzenia na wszystkie z tych pytań. Myśmy 7 godzin te pytania zadawali, a na końcu wyszedł i powiedział, że na nie nie odpowie.
No też wczoraj doszło do tego incydentu z udziałem posła, szokującego incydentu tak naprawdę z udziałem posła, w wykonaniu posła Brauna, co opóźniło też cały...
No to prosiliśmy, to jeżeli był to problem, to prosiliśmy o to, żeby przełożyć na następny dzień odpowiedzi i skończyć ten proces. Nie było takiego zaprzysiężenia rządu, żeby przy expose nie było możliwości udzielenia odpowiedzi przez osobę, która to expose przedstawia. Pierwszy raz w historii.
Ale też, no ale może na piśmie premier odpowie, tak zresztą zapowiedział.
No tak, ale panie redaktorze, my mamy głosować za albo przeciw wotum zaufania po expose. Ale no mieliśmy to zrobić i mówi o tym regulamin Sejmu i konstytucja, że po udzieleniu odpowiedzi na pytania, czyli żeby sobie wyrobić zdania na ten temat, co rząd chce robić i wtedy albo popieramy, albo go nie popieramy. A jaki ma sens zadawanie przez 7 godzin pytań, jeżeli później okazuje się, że Donald Tusk nie chce na nie odpowiadać?
A co do samego expose, to jeszcze moje pytanie z kolei jest takie, czy jest tam rzecz, która się panu podobała, pod którą pan by się podpisał?
Nie wyłapałem wszystkich tych elementów, bo tam były raczej takie emocjonalne zapowiedzi, że na przykład my przywrócimy praworządność. Bardzo chętnie tutaj jakby wysłucham, co się pod tym kryje, ale to raczej jest hasło.
Nie wydaje mi się, żeby nic dobrego to mogło przynieść. Nie było konkretów co do dopłaty do najmu, nie było co do kredytu 0%, kwoty wolnej od podatku. Pojawiła się kwestia wzrostu dla uczycieli i dla sfery budżetowej. To oczywiście popieram i będę kibicował, żeby to się udało wprowadzić.
Jak rozumiem też wątki dotyczące wsparcia dla walczącej Ukrainy, to też jest coś, co chyba cała klasa polityczna może z jednym drobnym wyjątkiem by się podpisała.
No oczywiście, że tak, bo przecież to jest wojna Ukraińców, ale tak naprawdę za wolność naszą, bo jak skończy się wojna na Ukrainie, to może się zacząć w Polsce. Więc my musimy tą wojnę odpychać od swoich granic i wspierać ją tam, gdzie ona się toczy, ale w idei tych samych wartości.
Wróćmy jeszcze do tego zespołu pracy państwowej, czy na przykład pan się w nim widzi jako parlamentarzysta, były minister?
Ja tutaj poddaję się decyzji pana premiera, który ten zespół będzie prowadził. Jeżeli pan premier uzna, że jestem przydatny w takiej formule, to ja bardzo chętnie służę pomocą jako wiceminister funduszy, jako prawnik, radca prawny, jako minister rozwoju i technologii. No mam już jakieś takie skromne doświadczenie, które być może będzie do wykorzystania.
No tak też się wydaje, że to, o czym rozmawialiśmy przed kilkoma minutami, że sfera mieszkaniowa, mieszkalnictwo była w kampanii wyborczej, jest żywym tematem dyskusji. Myślę, że dzisiaj, myślę, że w tym nowym Sejmie też będzie.
Powinna być, bo dzisiaj zabezpieczenie potrzeb mieszkaniowych to się jawi jako coś zaraz po takim minimum egzystencjalnym, tak? Czyli musimy zabezpieczyć swoje potrzeby na co dzień w funkcjonowaniu, jak ubranie, żywność, ciepło. I drugą taką potrzebą, taką grupą potrzeb to są właśnie te potrzeby mieszkaniowe. I my nie możemy udawać, że rynek to wszystko ureguluje, tylko musimy tworzyć mechanizmy, które ułatwiają nabycie, uwaga, pierwszego mieszkania. Bo ja rozumiem, że ktoś chce zamienić na większe, ja rozumiem, że ktoś chce zamienić mieszkanie na dom, ja rozumiem, że ktoś różne transfery chce dokonać i to jest poprawianie komfortu życia. Natomiast ogromnym dramatem jest sytuacja, w której ktoś nie może nabyć pierwszego mieszkania, bo to jest najtrudniejsze w całej tej roli wchodzenia w dorosłość młodego człowieka.
Co do Sejmu, czy nowego Sejmu, to też jest pan członkiem powstającej, czy w zasadzie już powstałej komisji śledczej, która ma badać sprawę organizacji wyborów prezydenckich w 2020 roku. Jakie widzi pan tam zadania, nie tylko dla siebie, ale też dla PiS jako partii opozycyjnej? Co pan w tej komisji może robić?
No tak, w zasadzie jednogłośnie zostałem również wybrany do tej komisji jako członek i wydaje się, że sprawa jest dość prosta, to znaczy w powszechnej opinii, to trzeba przyznać, pokutuje taka informacja, że organizowane były wybory, być może niezgodnie z prawem, wydano na nie jakieś środki i to zostało zmarnotrawione. Natomiast prawda jest taka, że organizowano wybory w trybie korespondencyjnym po pierwsze dlatego, że samorządy odmówiły organizowania jej w zwykłej formule, A po drugie, dlatego, że mieliśmy stan epidemii, była obawa o życie i zdrowie Polaków. Każdy rząd postąpiłby dokładnie tak samo i należało tę próbę podjąć. Dlaczego się nie udała? No to będziemy wyjaśniać, bo te próby były torpedowane przez niektóre samorządy.
A też...
Ja tutaj będę jasno stanął na stanowisku, że pan Karnowski, który znalazł się jako członek komisji, powinien być przesłuchiwany w ramach tej komisji, bo on jeden z pierwszych odmówił realizacji wyborów w normalnym trybie.
Ale... No samorządowcy mieli swoje argumenty prawne też wtedy.
Mieli argumenty prawne, natomiast my również, ale przede wszystkim, żeby nam nie uciekała ta istota. Rząd, jakikolwiek by nie był, był zobowiązany przeprowadzić wybory prezydenckie. A po drugie, pamiętajmy, że jedna strona sceny politycznej parła do zmian i jakby nieprzeprowadzenia w normalnej formule tych wyborów. Dlaczego? Dlatego, że chciała podmienić kandydata. I zrobiła to. I zrobiła to. Są na to dowody. Zrobiła to. 12% poparcia Kidawy Błońskiej doprowadziło do takiego poczucia, że jeżeli te wybory dalej będą kontynuowane w formule kandydata pani Kidawy Błońskiej, to zakończą się katastrofą. Stąd podmiana na Rafała Trzaskowskiego. To oczywiście też nic nie dało, ale próby były podejmowane. Stąd torpedowanie wyborów, stąd wydatki i straty w tym zakresie.
Też przed komisją ma stanąć wicepremier, tak zapowiedział przynajmniej, jeśli dobrze pamiętam, Jarosław Gowin. Będzie się pan z tym czuł dobrze, pytając kolegę z rządu dawnego o te sprawy?
No, myślę, że jak wiemy, co chcemy tutaj ustalić, jakby jaka jest tutaj nasze podejście do tej sprawy, to myślę, że ani pan premier Sasin, ani ja nie powinniśmy mieć problemu, żeby jakby skonfrontować tę wiedzę, którą mamy. Przecież pan premier jakby też działał w idei przeprowadzenia wyborów, do czego był zobowiązany rząd w trybie konstytucyjnym.
A jest już jakiś znany taki wstępny harmonogram prac tej komisji? Bo z tego, co ja słyszałem w kuluarach, no to te komisje, nowa koalicja chce, żeby te komisje były takie 3 do 6 miesięcy pracowały i tyle.
Poseł Joński chciał zwołać komisję na dzisiaj, na godzinę 11. No
To dobrze, że nie zwołał, bo byśmy się wtedy nie spotkali w radiu.
tak, no był taki zapalony do pracy, już chciał podejmować działania, natomiast nie ma takiej decyzji, sama komisja wybierze przewodniczącego.
On jest przewodniczącym tej komisji. Aha. No jasne.
Natomiast późnym wieczorem, a nawet późną nocą bym powiedział, ta komisja została odwołana. Być może jest jakiś konflikt po stronie koalicji, być może to jakieś tarcia trwają tam co do charakteru tych prac. My jesteśmy gotowi. Czwórka przedstawicieli Zjednoczonej Prawicy jest gotowa do pracy w tej komisji.
Też, no to jest właśnie też pytanie, na ile pan czy koledzy, koleżanki z Prawa i Sprawiedliwości spodziewają się, że ta koalicja będzie trwała. Jakie jest podejście do tego nowego Sejmu?
Ja myślę, że nic nie powtarza się dwa razy, każde sytuacje są inne i ciężko jeszcze to dzisiaj jakby jasno stwierdzić. Natomiast mam wrażenie, że jednak jakby różnica poglądów w samych koalicjach jest bardzo, bardzo poważna. Pytanie, czy oni będą w stanie sobie z tym poradzić i pokazać też w tym wszystkim autentyczność. Bo proszę zwrócić uwagę na to, że wczoraj po wydarzeniu, w którym no marszałek Hołownia bierze polityczną odpowiedzialność. Tak jak komendant główny policji bierze odpowiedzialność za policjanta w Radomiu, podczas gdy nie ma na niego żadnego wpływu, ale ponosi na niego odpowiedzialność, tak marszałek Hołownia nie bierze za TikToka odpowiedzialności, tylko bierze odpowiedzialność za to, co się dzieje na poziomie, na terenie Sejmu. I prosi się o kłopoty i dużo większą tragedię, otwierając Sejm dla wszystkich, nawet nie weryfikując bez przepustek wszystkich, którzy wchodzą do Sejmu. Z tego może się wydać tragedia i to było wielkie ostrzeżenie, ten wybryk pana Brauna. Ale proszę zwrócić uwagę, co się później wydarzyło. Pan Hołownia, oburzony całą sytuacją, przyniósł list przedstawicieli gminy żydowskiej, odczytał go jako jakby też dowód na oburzenie tego, co się wydarzyło. I proszę sobie wyobrazić sytuację, w której dochodzi do atakowania katolików i on przynosi list arcybiskupa i go odczytuje. No, lewica myślę, że się gotuje w tej sytuacji, że Sejm laicki zamienia się w Sejm, w którym odczytuje się listy patriarchatu, tak? No to niestety tak to wygląda.
Ale też z drugiej strony koalicja dawna, czy była dawna koalicja rządząca Prawa i Sprawiedliwości z Solidarną Polską, z partią też Adama Bielana, wcześniej właśnie z partią Jarosława Gowina, to przetrwała 8 lat, mimo że te napięcia, o czym pan sam doskonale wie, były bardzo poważne. One się też pokazywały na Twitterze, w wypowiedziach publicznych, a ta mniejszość ta większość była słabsza niż ta obecna nowa koalicja, więc wydaje się, że tam fundamenty tej nowej koalicji są jednak trwałe. Matematyczne przynajmniej.
Tak, ale proszę zwrócić uwagę na to, że te różnice światopoglądowe w ramach obozu Zjednoczonej Prawicy są dużo mniejsze niż różnice w ramach koalicji PSL, Lewica, pan Hołownia i Koalicja Obywatelska. To wydaje mi się, że tam są zasadnicze tarcia. Mamy pana Hołownię, który trzykrotnie wstępował do zakonu i mamy Lewicę, która mówi o tym, że trzeba walczyć z Kościołem i wprowadzać tęczowe flagi do kościołów. Więc no jest ewidentnie tutaj rozpiętość. Mówimy na przykład o aborcji bez ograniczeń po stronie lewicy, a tu mówimy o referendum i ograniczeniu w tym zakresie. Widać, że to będzie się ucierało, będziemy świadkami no, takich może nawet nieprzyjemnych zwrotów akcji, starć w ramach koalicji.
No to jak to będzie wyglądało w praktyce, to będziemy też będziemy to analizować.
Dokładnie.
Ja po stronie dziennikarskiej, pan po stronie politycznej, ale na koniec jeszcze pytanie o przyszły rok, wybory samorządowe europejskie i później, jak rozumiem, decyzja Prawa i Sprawiedliwości co do wyborów prezydenckich.
Jakie tu będzie, tak ogólnie mówiąc, podejście? Co się zmieni w kontekście tej obecnej kampanii? Co powinno pana zdaniem być innego?
My dzisiaj w Prawie i Sprawiedliwości jesteśmy na takim etapie jakby przetwarzania i nowej strategii na przyszłość. Analizujemy wszystko to, co się wydarzyło i no jest taka ocena, że musi dojść do zmian w pewnej estetyce, bo to dzisiaj bardzo mocno rzutuje na sam przekaz, czyli jakby merytoryka ma znaczenie, ale estetyka, czyli formułowanie, sposób formułowania, sposób prezentacji, mówienia językiem i erystyką, która dzisiaj jest też zrozumiała dla młodych ludzi. Takiej przemiany nam jest potrzeba. I ja się cieszę z tego, że jakby jest takie pełne zrozumienie w środowisku u nas, że musimy taką ewolucję przejść.
A to będzie też to rebranding, jeśli chodzi o nazwę, bo takie pogłoski też się pojawiły, nawet pojawiły się teksty w mediach kolegów, że będzie nowa nazwa Prawa i Sprawiedliwości. Wyobraża pan sobie to?
O tym zupełnie nie słyszałem, ale uczciwie rzecz biorąc, wyobrażam sobie oczywiście i przecież nie takie rzeczy w polityce się zdarzały.
No bo
Za rebrandingiem może też pójść jakby inne podejście do wielu spraw i ja bym tego nie wykluczał, ale to o tym decyduje takie ścisłe grono kierownictwa, do którego ja, skromny poseł, nie należę.
o tym, jak dalej będzie przebiegała praca w Sejmie, w przyszłym tygodniu też posiedzenie Sejmu, ważne decyzje budżetowe, o ile dobrze pamiętam, i oczywiście pracę Komisji Śledczej, pracę w Sejmie i kampania wyborcza w przyszłym roku. Do tego wszystkiego będziemy jeszcze wracać wielokrotnie. Teraz bardzo już dziękuję za rozmowę Państwa i moim gościem dzisiaj w studiu Radia Dla Ciebie był Waldemar Buda, poseł na Sejm, wcześniej minister rozwoju technologii. Dziękuję bardzo. Z Prawa i Sprawiedliwości oczywiście.
Dziękuję, życzę miłego dnia.
Do usłyszenia.
RDC.